Już nie wiem, czy mówić, który raz to nagrywam. A więc cześć! Dzisiaj opowiem wam, jak miałam muł we włosach. Ale od razu przejdę do rzeczy, bo robię to już któryś tam raz z kolei. Było to tak. Uwaga, teraz bardzo szybko. Bardzo szybkie info. Była sobie moja koleżanka, byłam z nią na plaży razem z moim głupim bratem, potem przyjechał mój głupszy brat, koleżanka pojechała. Byłam zmęczona. Tak jak tym mówieniem szybko. Sorry, że za hałasy, drom, ryja, czekaj. No i jak przyjechał mój brat głupszy, to podpłynął do mnie, a ja siedziałam sobie na boi, bo byłam okropnie zmęczona, tak jak nagrywaniem tego. O bo jakby coś podczas nagrywania, to ja sobie leżę na brzuchu. No, byłam strasznie zmęczona, siedziałam sobie na boi, sorry za to, że trzęsy, musiałam się poprawić, bo mi było niewygodnie, kogo to interesuje. Siedziałam sobie na boi. Ja, było fajnie. Dopóki mój brat nie podpłynął do mnie, ten głupszy, ja zaczęłam odpływać, ale jestem za wolna. Wziął mnie, złapał pomiędzy nogi, wywalił pod wodę, zaczął mnie topić. Potem ja podpłynęłam sobie już na brzeg. Podpłynęłam sobie na brzeg i zaczęli mnie rzucać. Nie wiem, czy oni. Sorry, że tak gównianie nagrywam. Ale jakoś trzeba trzymać, kiedy druga ręka boli. I ktoś zaczął mnie rzucać. No. I ja jak to ja. Pomyślałam, że to moi głupi bracia. Najpierw w jednego. Nie udało się. Potem w drugiego udało się. Ale z takim skutkiem, że miałam muł wszędzie, totalnie wszędzie. I sorry, że tak szybko mówię, ale mam słabą pamięć w telefonie i mam taki perfekcyjny odcinek z tego. Ale ni chuja. Skasowało mi go. Za- znaczy zapauzowało. I no. Wracamy do tematu. I jak ich wrzuciłam, to muł miałam już wszędzie. Zaczęli mnie bić mułem, ojciec miał to w dupie. Potem jak przyjechaliśmy, jak ściągałam kostium, to o Boże, ile mułu się ze mnie sypało. Na wieczór, głupia ja, zamiast odsunąć się kawałek od mojej pięknej półki, byłam bardzo blisko, stała na niej orężada. Otwarta, bo szklana.
I ja, jak to ja z moim fartem, wyrąbałam orężadę na poduszkę i na moją pf, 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 na prześcieradło. Potem musiałam spać w salonie. Było mniej więcej fajnie. Potem nadszedł czas osiemnastki mojego głupiego brata, tego głupszego. I było fajnie, normalnie, przyszła rodzinka, może nie cała, ale przyszła. Ja se poszłam na górę oglądać gliniarzy, bo na dole się nie dało. I skończyło się tak, że nie zobaczyłam, jak mój głupi brat dmucha świeczki. Jej! I ryczałam, osmarałam całą poduszkę, ośliniłam, rip poduszka. I moja poszewka jest do prania. Śpię na takim czymś, czyli samym materacu. Sprężyny bez prześcieradła są okropne. Wszystko mnie boli, w ogóle jestem przegrywem. I nomanie. Niedługo będę w Chorwacji, ten film wrzucę, jak już tam będę. No i pa.